Cześć. W poprzednim y, audiologu o książkach, dokładnie o książce Numery Mówią, y, wspomniałem, że nie będę polecał Sherlocka Holmesa, ale tak się zastanowiłem. Kurczę, przecież to jedna z moich ulubionych książek, jak nie będę polecał? No i tak myśląc dalej nad tym, przecież Sherlock Holmes to kilka yy, naprawdę grubych książek, które warto przeczytać. Jeżeli ktoś lubi opowieści detektywistyczne, to w ogóle to, to jest pozycja obowiązkowa, nie ma żadnej dyskusji. No i tak się zastanawiałem się, którą z tych, z tych, z tych praktycznie niekiedy pojedynczych spraw, a, a nie, niekiedy całych y, zbiorów opowiadań, którą by wam przedstawić. No i doszedłem do wniosku, że kurczę, nie mam ulubionej. Pies Baskerville'ów bardzo lubię, no ale Studium w Szkarłacie, Dolina Trwogi, Znak Czterech, yy, Zagadki Sherlocka Holmesa, Przygody Sherlocka Holmesa, Powrót Sherlocka Holmesa, no i jeszcze kilka innych yy, zbiorów opowiadań. Naprawdę nie potrafię wybrać. Ja jestem wielkim fanem Sherlocka Holmesa. Naprawdę wielkim. Te książki to było tak, że ja je wypożyczałem ze swojej biblioteki uniwersyteckiej, bo nie mogłem się doczekać, nim dojdą do mnie z, z, je po zakupie z księgarni. Kupiłem sobie cały zestaw w księgarni internetowej i czekałem, aż do mnie przyjdą, ale nie mogłem się doczekać, żeby przeczytać, bo szły tam około trzech czterech dni chyba. Więc przez te trzy cztery dni przeczytałem chyba cztery czy pięć książek z Sherlocka Holmesa, także możecie sobie wyobrazić, jak ta historia mnie pochłonęła. Yy, oczywiście filmy, seriale, ten stary serial, on chyba leci na A X N Crime, też jest bardzo dobry. Ten nowy, brytyjski, w ogóle świetna konwencja, ale o nim już mówiłem w którymś z wcześniejszych yy, audiologów. Czy przeczytajcie Sherlocka Holmesa. Przeczytajcie chociaż Studium w Szkarłacie. Od tej historii wszystko się zaczyna. I myślę, że jeżeli to przeczytacie w całości, ewentualnie może, to, to poznacie porządki fabuły, ale ewentualnie jeżeli interesują was same zagadki, to chyba najciekawsze i najpełniejsze, najwięcej zagadek mają przygody Sherlocka Holmesa.
Jeżeli was interesują same przygody, to polecam właśnie tamtą książkę. Jeżeli interesuje was fabuła, spór, znaczy konflikt bardziej, mała wojna z doktorem Moriartym, poznanie, poznanie Watsona, zabawa z policją, rozwiązywanie spraw, wiecie o co chodzi na pewno. Jeżeli to was interesuje dokładnie, no to musicie przeczytać wszystko od początku do końca, tak jak ja to zrobiłem. Teraz na jednej z półek w moim mieszkaniu, które już ma coraz mniej miejsca na nowe książki, dlatego przerzucam się na e-booki, yy, stoi właśnie cała kolekcja Sherlocka Holmesa. Dla mnie osobiście Sir Arthur Conan Doyle to no, legenda, legenda, po prostu legenda. Jeden z najlepszych pisarzy na świecie. Dziękuję mu za to, że wymyślił postać Sherlocka Holmesa i tak wspaniałe przygody dla niego. Warto przeczytać, polecam. Nie będę wystawiał żadnych ocen, no bo u mnie to by było czterdzieści pięć na dziesięć mniej więcej. Yy, także polecam, przeczytajcie. Jeżeli macie czas, nie wiem, dojeżdżacie do szkoły, na studia, do pracy komunikacją miejską, to jest świetna książka, yy, która pozwoli wam skrócić czas podróży do kilku sekund. Dosłownie, jeżeli tylko się wciągniecie, to przeczytacie rozdział dwa, trzy i już jesteście na miejscu. Także polecam, naprawdę polecam. Czytajcie Sherlocka Holmesa i dzielcie się swoimi, swoimi poglądami, odczuciami w komentarzach pod tym filmem. Jeżeli już przeczytaliście, też możecie się podzielić oczywiście, również w komentarzach. Nie zapomnijcie dać łapki w górę i zasubskrybować kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się, cześć!